Impreza, która od czterech lat zagościła w kalendarzu imprez kulturalno-kulinarnych gminy Strzelce Krajeńskie. Jak można zauważyć, z roku na rok coraz bardziej się rozwija, coraz więcej ludzi, coraz więcej potraw i przede wszystkim coraz więcej dobrej zabawy.
Moja izba nie do waszej myśli. Oj, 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 oj. Moja izba z ciosanego drzewa. Oj, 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 oj. Nie takiego kawalira trzeba. Oj, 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 oj. Nie takiego.
No myślę, że te wszystkie y, towarzyszące imprezy, czyli występy zespołów artystycznych, opieramy to na rodzimych naszych zespołach. Y, no i przede wszystkim myślę, że dla turystów, którzy przyjechali tutaj na y, wypoczynek, a skorzystają z obecności na targach jadła regionalnego w Wielisławicach, mogą się po prostu zapoznać z naszą kulturą. No, kulturą, która tutaj się na, na ziemiach zachodnich stworzyła, wytworzyła z, poprzez mieszaninę różnych kultur i, i różnych y, obyczajów.
Na moją odpowiedzialność, pani
O, a co ty?
Tutaj w zachodnich województwach, wszystkich zachodnich województwach, wszyscy jesteśmy przybyszami. Każdy przyjechał z innych stron, czy to z kresów południowo-wschodnich, czy północno-wschodnich. Przywieźli ci ludzie ze sobą tradycje, różne tradycje, w tym kulinarne. I chcieliby się nimi pochwalić. I to jest idealne miejsce na to, żeby zaprezentować swój dorobek kulturowy.
My przyjechaliśmy ze sołectwa Brzoza. Prezentujemy tutaj swoje wypieki, ziemniaczki z niespodzianką, paszteciki z kurczaka, suróweczki różne. Pierwszy raz mamy tutaj serwowane ziemniaki z niespodzianką. Bardzo, bardzo chętnie się sprzedają, ale przede wszystkim ciasta nasze. Bardzo, bardzo właśnie zachwalają ludzie nasze ciasta i już nie mamy, <laughs> prawdę mówiąc, resztka została.
Tak szczerze mówiąc, jadąc tutaj myślałem, że impreza jest na wsi, jest dzisiaj dzień powszedni jednak, bo sobota, i spodziewałem się tutaj mniejszych, mniejszej ilości ludzi. Jestem zdumiony, że jest tylu, ale tak już zdążyłem się zorientować, że wielu jest tutaj ludzi z Gorzowa Wielkopolskiego, ze Strzelc Krajeńskich, czyli troszkę się odwraca sytuacja. Ludzie, żeby się rozerwać, jadą teraz na wieś, a nie do miasta. I to mnie tak cieszy.
Miałam siebie na
Własność, ktoś zabrał mi prywatność. Co mam zrobić bez siebie, jak żyć bez siebie, jak żyć? Miałam słowa własne, ktoś stwierdził, że zbyt ciasne. Co mam zrobić bez słów, jak żyć bez słów, jak żyć? Jedyne co mam to złudzenia, że mogę mieć własne pragnienia. Jedyne co mam to złudzenia, że mogę je mieć.
Diese Suppe, die wir heute äh, vorstellen, das ist eine ähm, Hexensuppe, heißt sie auf Deutsch und übersetzt ähm, Zupa Baba Jaga. Bardzo smaczna jest.
Zrobić bez serca, jak żyć bez serca, jak żyć.
Wir kommen aus der Uckermark und uns gefällt es hier ganz toll, ganz große Klasse. Also ist wirklich schön, ist für uns ganz neues Erlebnis.
Bardzo fajna impreza, dużo ludzi, brawa dla organizatorów za właśnie zorganizowanie takiej doskonałej imprezy.
Ludzie pracują ciężko, po nawet piętnaście godzin i tak dalej. Należy im się ta impreza raz chociaż w roku, nie?
Niech żyją targi, targi i zabawa. Niech nam żyją goście, no i nasza władza. Niech żyją targi, targi i zabawa. Niech żyje nasz sołtys i sołecka rada.
Impreza bardzo nam się podoba. Tutaj możemy spróbować regionalnych, tradycyjnych, różnych potraw. Jest bardzo miła atmosfera. Mały jest zadowolony, tutaj wybawił się za wszystkie czasy.
Tak.
Atmosfera wakacyjna i naprawdę wszystkim polecamy. Uważam, że warto organizować. Jest to świetna promocja nie tylko okolicy, ale w ogóle dla turystów szczególnie. Jest to taka e, wizytówka naszego regionu, e, szczególnie w okresie wakacyjnym. Wszystkich zapraszamy tutaj, naprawdę e, warto przyjechać i, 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 i cieszyć się tutaj tą atmosferą i wolnym czasem.
I wszyscy razem. Ajajaj, kobiety rządzą nami, ajajaj, nami mężczyznami. Głośniej. Nikt chyba nie zaprzeczy, Aj, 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 lubimy te rzeczy, aj, aj, aj.
Przy takich warunkach naprawdę możemy być wszyscy naprawdę zadowoleni, bo i pogoda piękna, jedzenie. Tutaj picie, tam jedzenie, tutaj konik, tam dziczek, no i pan Rysiu z trąbką jak zwykle. Pozdrawiam was serdecznie, żeby Bozia dała zdrówko do przyszłego roku.
Nie da ci tego ojciec, co może dać ci dzisiaj babiska? Nie da ci tego żona, nie da kufelek piwka, co może dać ci dzisiaj sąsiadka z naprzeciwka. Wszyscy klaszczą! Robisz pierwszy krok, wiesz czego oczekuje, czeka kiedy znów beżą twoją ukuje, ranek zbliża się. Wychodzisz niewyspany, plan dzisiejszej nocy wzorowo wykonany. Nie da ci tego ojciec, nie da ci tego matka, co może dać ci dzisiaj babiska? Nie da ci tego żona, co może dać ci dzisiaj sąsiadka z naprzeciwka. Dobra, uwaga, sąsiadki piszczą! Słabo, słabo. Tomek, dobrze było? Słabo. Specjalnie dla Tomka sąsiadki piszczą! No było lepiej. Razem. Nie da ci tego ojciec, babiska. Nie da ci tego żona, co może dać ci dzisiaj? I teraz wszyscy głośniej! Nie da ci tego ojciec, nie da ci tego matka, co może dać ci dzisiaj babiska? Nie da ci tego żona.